Cześć, witajcie ponownie. To znowu ja. Ja mam na imię Mo Nika, świetnie. A to jest Kebiś? Czy jesteś Kebisiem? Czy ktoś widzi, żeby to był Kebiś? Czyżby Kebiś się przefarbował? Nie, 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 kochani, to już jest inny piesek i ten piesek ma na imię Klusiu. Nie możesz szczekać i zagłuszać. To jest, uwaga, Klusiu, Kluseczek. Dzieci bardzo lubią to imię i kojarzy się z samymi pyszutkami. I Kluseczek również jest moim pieskiem, z którym pracujemy w terapii. Kluseczek jest, jak myślicie, starszy czy młodszy od Kebisia? Ktoś ma pomysł? Każdy może sobie w duchu odpowiedzieć, ale ja podpowiem, że tak. Kebiś był bardzo statecznym pieskiem, który ciągle leżał na swoim kocyku i czekał na swoje zadanie. Natomiast jak widzicie, Kluseczek jest troszkę bardziej pobudzony. I teraz pomyślcie sobie o was i waszych rodzicach. Kto jest bardziej pobudzony? Kto więcej potrzebuje ruchu? Oczywiście dzieci, czyli te młodsze. Tak samo Kluseczek jest młodszym pieskiem. Klusiu ma cztery lata. A ktoś pamięta, ile lat miał Kebiś? osiem, czyli różnica o cztery. No ale dosyć matematyki. Chcieliśmy Wam pokazać dzisiaj sztuczkę z Kluseczkiem. Kluseczku. No ale najpierw sprawdźmy, czy on zna te same sztuczki co Kebiś. Zobaczmy, jest kółeczko. <laughs> I od razu zrobił też waruj, czyli wszystko zna, wszystko pamięta. A z Kluseczkiem chcieliśmy Wam pokazać trochę trudniejszą sztuczkę, czyli piw-paw. Klusiu, zrób siad. Mamy to. I teraz zobaczcie. To jest sztuczka, której się nie nauczymy od razu i robimy ją tak. Piw-paw. Dobrze, Kluseczku. Piw-paw. Piw-paw. <laughs> Tak, zastrzeliliśmy na niby naszego Kluseczka, jak kowboje i Indianie. To tylko taka zabawa. Możemy spróbować jeszcze raz? Klusiu, piw-paw. Dobry Kluseczek. To jest bardzo trudna sztuczka i wymaga bardzo wiele nauki. Jest wielostopniowa i nie przychodzi tak łatwo jak kółeczko czy waruj, tylko trzeba długo, długo uczyć. Pokażemy tak w skrócie. Jak zwykle wyciągamy nasz ulubiony smakołyk i pokazujemy psu, kładąc go do boku, robiąc pif, paf. I piesek kładzie się na boku. Nagradzamy go. I jeszcze raz robimy pif, paf. Klusiu, pif, paf.
No, w każdym razie w tą stronę idziemy, ćwicząc tą sztuczkę i naprawdę powtarzając bardzo wiele razy, bardzo wiele razy, myślę, że około pięciuset do tysiąca, piesek jest w stanie zrobić mniej więcej swoje piw-paw. Spróbujmy jeszcze raz, Kluseczku. Piw-paw i piw-paw i piw-paw. <laughs> Kluseczek ma swoją metodę na tą sztuczkę, ale to nie szkodzi. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękujemy. Kluseczku, pożegnasz się? No tak, i my też się pożegnamy. Do zobaczenia przy następnej sztuczce. Pa, pa!